Cześć! Słuchajcie, kolejny film z serii Wściekłe pomysły konstrukcyjne. Mianowicie znowuż wykorzystanie surowców wtórnych, czyli ten oto patefon, który znalazłem na złomowisku. No to jest ten, który na ostatnim złomowisku bodajże zlokalizowałem i zakupiłem. Mianowicie zainspirował, w ogóle do zakupu tego urządzenia zainspirowały mnie pewne graty, które napotkałem u siebie w swoim magazynie. Mianowicie kiedyś otrzymałem w prezencie od kolegi jakieś takie konstrukcje z M D F-u, które w zasadzie nie wiadomo czemu służą. One, nie wiem, do czegoś tam służyły na stanowisku targowym, które to obsługiwał właśnie mój kolega i jakieś tam nastąpiły zmiany i po prostu chciał się tego pozbyć i mówi: słuchaj, chcesz to możesz sobie to spalić w piecu, cokolwiek z tym zrobić. Mówi, no spalić w piecu to nie bardzo, bo to M D F jest, ale może na jakąś półkę to wykorzystam czy na coś. No i w końcu to od niego po prostu wziąłem, przywiozłem do siebie, odleżało to swoje. No i doszedłem do wniosku ostatnio, że brakuje mi dobrych jakościowo głośników do komputera, ale oczywiście głośników aktywnych. No i teraz jak mam iść do sklepu i kupić jakieś dziadostwo za sto pięćdziesiąt czy za dwieście złotych, no to szczerze mówiąc wolałbym zrobić swoje po swojemu, z wykorzystaniem surowców wtórnych. Już nie wspomnę, że będzie to kosztowało prawie że nic, a jakość chciałbym, żeby była naprawdę na maksymalnie wysokim poziomie. No ten twardy, sztywny M D F się naprawdę dosyć dobrze nadaje na obudowę. I teraz tak, jeśli chodzi o głośniki w ogóle jakiekolwiek, no to na pewno wiecie o tym, że dobre głośniki są drogie. I za takie głośniki naprawdę sporo trzeba zapłacić. Natomiast dobre jakościowo głośniki znajdują się w samochodach. Na przykład ten oto głośnik firmy, nie wiem czy będzie widać, NOKIA, znajduje się w takiej obudowie subwooferowej w samochodzie marki Smart. Jest to naprawdę porządnie wykonany głośnik. Jest w cenie śmieci, bo dosłownie na złomowisku samochodowym to można kupić za jakieś tam drobni-, za jakąś drobnicę, naprawdę totalną. Natomiast kupowanie takiego głośnika nowego gdzieś no, w jakimś sklepie specjalizującym się w głośnikach, no to pewnie byłby wydatek gdzieś, myślę, że no naprawdę dobry jakościowo głośnik to potrafi kilkaset złotych kosztować za sztukę przy nawet takim małym gabarycie. Oczywiście ten by nie kosztował kilkuset złotych, no może nie wiem ile, no nie będę strzelał, no może osiemdziesiąt, może sto, może sto pięćdziesiąt złotych za sztukę. No ale za takie pieniądze no to naprawdę można kupić tych głośników multum. Obudowa jest sztywna, fajna. I teraz, żeby to jakoś w miarę do ludzi wyglądało, to front tej obudowy chcę zrobić z kawałka blatu bukowego, który mi został po wycięciu po prostu tego elementu na zlew, na zlewozmywak. Ponieważ mam dwukomorowy zlewozmywak z ociekaczem, to musiałem taki kawał drewna po prostu wyciąć. Te obudowy są nawet niższe od tego kawałka drewna, więc jako front chcę Wyciąć sobie dwa takie pasy, dokładnie na wysokość tych kolumn, ale chcę, żeby to było ciut szersze niż te kolumny, bo to będzie tak słabo wyglądało, jak takie wąskie byłyby. Także myślę, że fajnie będzie wyglądało, jeżeli damy ten krawędź tego, tej płyty bukowej, ona będzie wystawać z każdej strony po jakieś powiedzmy trzy, trzy centymetry. Głośnik się spokojnie zmieści w tej, w tej wąskiej obudowie, ponieważ on, to co trzeba będzie wyciąć wyrzynarką ten otwór, no to będzie prawie że wpisywał się w, w, tą we, w ten wewnętrzny otwór. Tutaj jeszcze mam głośniki średnio i wysokotonowe, które też mi zostały kiedyś z jakichś tam starych, starych konstrukcji. One już leżą u mnie kilkanaście lat, po prostu nie wyrzuciłem ich, bo wiedziałem, że są całkiem niezłe. Kiedyś takie zastosowałem do innych kolumn, które sobie zrobiłem i grało to naprawdę zacnie. Zresztą gra chyba do tej pory, bo jeszcze te kolumny posiadam. Tutaj mam jakieś odzyskowe gniazdo. No i po to, żeby to były kolumny aktywne, no to potrzebuję końcówki mocy, czy też po prostu wzmacniacza, który chcę wykorzystać z tego oto patefonu firmy Philips. No, jest to Philipsiak, no może jakiś malezyjski, no ale na pewno będzie to lepsze jakościowo niż jakiś taki nowożytny sprzęt. Także no, w tym celu na razie udam się do kolegi stolarza po to, żeby uciąć tą płytę. No fakt, że mam swoją piłę, no ale niestety obawiam się, że moja nie byłaby taka precyzyjna. Zresztą moją piłę, którą też pokazałem na jednym z filmów, wykonałem tylko do wycięcia, do ucięcia drewna opałowego, więc no nie wiem, jak ona by sobie z tym bukiem poradziła. No nie chcę sprawdzać, bo po prostu nie mam więcej tej deski, a po prostu no chciałbym, żeby to zrobić raz, a dobrze. Nie mam po prostu materiału, żeby eksperymentować, więc udam się do stolarza. Jasiu, te koty mają z tobą dobrze tutaj, co? Mieszkają jak u Pana Boga za piecem.
Miśki?
No.
Miśki to wiedzą, że żyją, kurde, oni mają lepiej niż ja.
<laughs> I nie narzekaj, nie narzekaj. Zawsze możemy mieć gorzej. Także trzeba się cieszyć z tego, co jest. No cóż, front jest już przycięty. Tak to dokładnie będzie wystawało na brzegach. Mniej więcej. Oczywiście trzeba to jeszcze oszlifować ładnie, wywiercić otwory. No i działam dalej. Pokażę później, jaki będzie efekt, jak już się uporam z otworami w tym drewnie. Wytrasowałem otwory na głośniki niskotonowe. No i ta skrzynka, którą chcę zabudować, tylną część kolumny, czyli jakby główna obudowa, no jest tak na granicy tutaj, więc będę musiał ten otwór dziabnąć tak pod kątem. No i teraz podejrzewam, że będzie dużo komentarzy, dlaczego nie dobudować innej obudowy i tak dalej, i tak dalej. No to podkreślam jeszcze raz. Główną ideą jest wykorzystanie dostępnych surowców, te, które są. Powtórnie ich użyć.
I oczywiście z maksymalną kreatywnością, żeby to miało sens. Moim zdaniem to ma sens. I według mnie będzie to nawet całkiem estetycznie wyglądało. Na całe szczęście fabryki kolumn nie otwieram, bo jest przy tym trochę roboty, a narzędzi typowo stolarskich nie posiadam, poza jakimiś tam pilnikami i wyżynarką. Ale powoli do przodu. No w końcu się udało. Ale tu trzeba i tak pewną drobną kosmetykę wprowadzić, mianowicie ten głośnik wysoko i średniotonowy przelakierować na czarno, żeby się jakoś nie odróżniał od tego głośnika niskotonowego. Tutaj obciąć niepotrzebne rzeczy, no bo jest możliwość podłączenia tego głośnika i z przodu, i z tyłu. Trzeba go trochę doczyścić. Jakieś tutaj rurki takie dystansowe też poobcinać. No i całą tą dechę oszlifować i polakierować. No i poszedł na to bezczelny lakier nitrocelulozowy, żeby wyciągnąć kolor drewna, no i zabezpieczyć to jakoś przed wilgocią. Tutaj wygląd tej dechy po obróbce, już z głośnikami, które są doczyszczone, a ten mały, czyli wysoko i średniotonowy, przelakierowany na czarnym matem. No i tutaj surowa decha jeszcze, że tak powiem, tylko wywiercone dziury na głośniki, nic więcej. No tutaj już przelakierowano. No powiem szczerze, że podoba mi się, jak to wygląda. Naprawdę robi fajny efekt. Tutaj oczywiście mogą paść pytania, dlaczego akurat takie głośniki, że efekt wizualny będzie całkiem niezły, materiały też ok, a głośniki takie sobie. No to powiem Wam, że ten głośnik niskotonowy naprawdę nie ma sobie równych. Przetestowałem to. To jest bardzo dobry jakościowo głośnik. Więc wymyśliłem, że podstawę do kolumn zrobię z tych elementów aluminiowych, ponieważ do blachy stalowej znalazłem kółka, znaczy dokładnie podpory do gwintu, a to aluminium wygląda po prostu przekozacko tutaj, zwłaszcza jak się to tak złoży, te dwa elementy razem ze sobą. Ponieważ środek ciężkości będzie dosyć wysoko i raczej przesunięty do przodu ze względu na tą dosyć ciężką drewnianą płytę, to nie ma ryzyka, że ta kolumna wywróci się do tyłu, raczej poleci do przodu, czyli w stronę głośników, jeżeli ktoś by ją tam gdzieś tyłkiem trącił z tyłu, więc dlatego ta obudowa będzie wysunięta do przodu. Tutaj oczywiście jeszcze o grubość płyty drewnianej, na której będą zamocowane głośniki, która będzie tutaj oczywiście też przykręcona i przyklejona jednocześnie. Także to nie będzie aż tak strasznie mocno wystawało. Ale tutaj mam pewien dylemat odnośnie, bo zostało mi kawałek drewnianej okleiny, takiej tapety samoprzylepnej i zastanawiałem się, czy by tej pomarańczowej obudowy nie okleić właśnie taką oto tapetą, która mi została. Ale też mam czarny karbon. O tak dokładnie by to wyglądało. Tutaj może ten mój telefon nie jest w stanie oddać koloru tego drewna. No natomiast Porównując to do boku obudowy w czarnym karbonie plus na dole aluminium, no to już tutaj powstaje bardzo fajny designerski efekt. Co o tym myślicie? Więc tutaj w zasadzie są trzy koncepcje polakierowania tej pomarańczowej obudowy. Znaczy w zasadzie pokrycia, no bo tak. Polakierować to można co najwyżej czarnym matem, dokładnie takim Motipa, dobrym jakościowo. No i ten jest fajna głębia wtedy tego czarnego matu. Można to okleić taką oto tapetą samoprzylepną w kolorze ciemnego drewna. Nie wiem, czy to jest jakiś mahoń, coś w tym stylu. Może tik. Chociaż tik, no może, nie będę się tu sprzeczał, nie znam się na drewnie aż tak dobrze. I ewentualnie można to pokryć czarnym karbonem. Co o tym myślicie, o takiej koncepcji? Czekam na wasze pomysły.